Dobra, poszło. Dzień dobry widzowie lub dobry wieczór, jeśli oglądacie to wieczorem. Dzisiejszy film jest troszkę inny niż wszystkie i szczerze mam nadzieję, że jest to pierwszy i ostatni raz, kiedy nagrywam tego typu materiał. Tutaj nie będzie pająków, nie będzie owadów, natomiast opowiem Wam pewną, dla mnie trochę przykrą i taką y, dziwną historię, która dotyka nie tylko mnie, ale też bardzo wielu innych twórców z tego co wiem. Cała historia zaczyna się od tego, że założyłem swój fanpage na Facebooku, który aktualnie według tego co widzę ma czterdzieści trzy tysiące obserwujących. I super! Ja na ten fanpage wrzucam sobie co jakiś czas różne rzeczy, jakieś filmiki, jakieś posty, nie jakoś super często, ale czasami zdarzają się jakieś dodatkowe materiały, które możecie właśnie tam obserwować. No i wszystko fajnie, natomiast po jakimś czasie zaczęły do mnie dochodzić słuchy, że nie odpisuję na wiadomości widzów i że w ogóle o co chodzi. No i ja sobie zacząłem gmerać i kilkoro z Was wysłało mi informację, że mój fanpage, który opisuje moje zwierzęta i moje filmy i który publikuje w ogóle moje filmy, yy, nie jest jedynym. No i teraz odpalimy sobie nagrywanie ekranu i coś Wam pokażę. Ok, mamy tu, to jest mój Facebook. Jak sami widzicie, Grażyna Content to jest coś, co lubię, natomiast to, co chciałbym Wam pokazać, yy, znajduje się w wyszukiwarce. I jeżeli wpiszemy sobie tutaj Venomous Art bez spacji, no to coś nam się pokaże. I tak, yy, pokaże nam się kilka stron. Może zrobimy jeszcze inaczej, żebyście mieli to na środku, proszę bardzo. Mamy tutaj kilka stron, z których to stron jedną obserwuję i tutaj to jest moja strona. Jeżeli sobie na nią przejdziemy, no to jest piękne Ephebopus cyanognathus w tle, jest ze spacją Venomous Art napisane, jest czterdzieści trzy tysiące obserwujących i to jestem ja. Ostatni post był szóstego listopada, czyli dziewięć dni temu, no więc tak jak mówiłem, dość rzadko to publikuję. Natomiast są tu też inne strony i największym hitem jest to, że jest strona Venomous Art bez spacji, która w tle ma taką wycinankę różową, która ma sześćdziesiąt tysięcy obserwujących, która powstała przed moją stroną. Zapytacie się, czyja to jest strona? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Ja próbowałem do nich pisać, próbowałem y, tutaj interweniować. Nie da się z nimi skomunikować. I tutaj oni publikują, albo on, albo ona, nie wiem kto to jest, serio. Yy, trzy godziny temu, dziewięć godzin temu te posty są publikowane bardzo często i wszystkie są wycinkami z moich filmów albo wszystkie są moimi rolkami. Yy, tutaj widzę, że też komentarzy pod niektórymi jest bardzo dużo, no i filmy te zgarniają zasięgi, yy, które potem przekładają się na oglądalność i potencjalną monetyzację, do której przejdziemy zaraz. Jest też jeszcze trzeci profil, mm, tutaj Venomous Art, który ma trzysta osiemdziesiąt pięć obserwujących i mamy w tle moje logo, stare swoją drogą, a w profilowym moje nowe logo. I tutaj też widzę, że coś jest publikowane.
No ale dobra, nawet się tym nie przejmujmy. Natomiast słuchajcie, to jest jeszcze nic. Jeżeli w wyszukiwarce Facebooka wpiszemy sobie Wojciech, o Jezus, Wojciech Kubiak, czyli tak jak ja mam na imię i nazwisko, i klikniemy wyszukaj, no to oczywiście ja wyszukam najczęściej swój profil, ale jeżeli przejdziemy do zakładki strony, to okaże się, że jest jakaś strona, która ma trzy i osiem dziesiątych tysiąca obserwujących, dokładnie skopiowane tło, czyli też Ephebopus cyanognathus, ten pająk z takimi pazurami jadowymi i kropelkami jadu. Jest moje logo i ten twórca też regularnie publikuje, znaczy twórca, pseudotwórca, też regularnie publikuje moje rolki, moje filmy i dość często z tego co widzę, na pewno częściej niż ja na swoim oryginalnym profilu. I po co ja wam to mówię? Ktoś spyta, że promuję jakieś inne dziwne strony. Nie, to nie o to chodzi. Ten film jest nagrywany po to, żeby wam uświadomić, że te profile to nie jestem ja. Ja nie mam pojęcia, kto robi te profile, nie mam pojęcia, kto jest po drugiej stronie. I uwierzcie mi, że robiłem bardzo dużo rzeczy, żeby próbować zaprzestać publikacji na tych profilach. Łącznie z wysyłaniem pism, łącznie z pisaniem do nich, łącznie ze współpracą z pewną firmą, która ma trochę bardziej bezpośredni kontakt z Metą, czyli z firmą od Facebooka. I nawet to nie dało, a przynajmniej jeszcze nie dało jakiegoś tam skutku. Ja prosiłem kilkukrotnie moich widzów, czyli was, żebyście zgłaszali te profile, no oczywiście poza moim, bo byłoby miło jednak, żebyście mojego oryginalnego nie zgłaszali, żeby, żeby zgłaszać te profile, żeby no, zaprzestać jakoś tego procederu. Ktoś powie, ale dlaczego niby ma zaprzestać? No, czy on robi coś złego? I tutaj moja odpowiedź brzmi tak, bo jest kilka powodów, dla których chciałbym, żeby te profile zniknęły. Powód numer jeden. Nie mam pojęcia, kto jest po drugiej stronie, co już powtarzam po raz trzeci. Nie wiem, kto to jest, co więcej, ta osoba, z tego co wiem i z tego co pisali mi inni widzowie, nie odpisuje kompletnie na wiadomości. No więc wyobraźcie sobie, że ktoś ma sześćdziesiąt tysięcy obserwujących, nie odpisuje na dziesiątki, a być może setki wiadomości każdego tygodnia i potem na kogo spada hejt, że nie odpisuje na komentarze i na wiadomości od widzów? No oczywiście na mnie. I to mi w końcowym rozrachunku się oberwie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Takie zasięgi umożliwiają już najprawdopodobniej monetyzację na Facebooku i to wcale nie są małe pieniądze. I tutaj ktoś mi zarzuci, o, bo to jest, ty byś chciał cały hajs z twoich zasięgów tylko dla siebie i jesteś taki pazerny. No tak, bo to jest moja praca. To są moje filmy, moja twórczość, ja je robię, ja w to wkładam dużo energii i nie chcę, żeby ktokolwiek inny bez mojej wiedzy czerpał z tego materialne korzyści. To jest tak logiczne, to jest tak proste i, i jeżeli ktoś tego nie rozumie, no to jest po prostu cymbałem. Myślę, że żadne z was, jeżeli by było twórcą internetowym, nie chciałoby, żeby ktoś bezpośrednio czerpał na waszej i to jeszcze w ogóle niezmienionej treści. To, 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 to nie jest prawo cytatu, nie? To są skopiowane bezczelnie treści i wrzucane jedna po drugiej. Z różnego czasu, ja tu znajduję też bardzo stare filmy, No i po prostu ta osoba może na tym zarabiać kupę siana, no a ja z tego nic nie mam poza nerwami. To jest kolejna sprawa. Po trzecie i najważniejsze, potencjalne złe skutki tego w przyszłości. No bo wyobraźcie sobie, że właśnie ktoś z takimi zasięgami póki co jest pół biedy, nie odpisuje na wiadomości, no to najwyżej mi się oberwie, że nie odpisuje na wiadomości. Trudno. Ale wyobraźcie sobie sytuację, jeżeli taka osoba coś grubego odwali yy, i zacznie wypisywać różne niefajne rzeczy, już były takie historie w polskim internecie, no i potem fama się rozniesie, że ta osoba, czyli Venomous Art w tym wypadku, czy też Wojciech Kubiak, jest no jakimś, nie chcę tutaj mówić słowa, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Naprawdę różne rzeczy taki podszywacz może zrobić. I te rzeczy mogą mieć ogromny, negatywny, przyszły wpływ zarówno na mnie, czyli jako na osobę, jak i na moją firmę, jak i na mój kanał, jak i na całą moją działalność. Więc tutaj to jest po prostu niebezpieczne dla mnie i po co tak naprawdę nagrywam ten film poza uświadomieniem wam, że takie coś się dzieje? No przede wszystkim, żebyście spróbowali zgłosić ten profil. Ja wiem, że to jest walka z wiatrakami i rzucanie grochem o ścianę i to raczej nic nie da. Natomiast może jeżeli tych zgłoszeń zrobi się więcej, to spróbujemy coś z tym podziałać. No i po drugie, chciałbym, żebyście wiedzieli, że to po prostu nie jestem ja po tej drugiej stronie. Jedyny prawdziwy profil to jest Venomous Art ze spacją, z pająkiem w tle i z moim logiem na profilowym. To jest jedyny profil, który ja utworzyłem. No i oczywiście jest jeszcze dodatkowo grupa na Facebooku Venomous Art. Swoją drogą jakieś grupy inne o mojej nazwie też powstały. To, to, to jest też zabawne. A, no i oczywiście, jeżeli takie grupy i takie mm, strony powstają, to to również jest nielegalne, ponieważ y, oni używają mojego loga i mojej nazwy, które to oba twory mojej wyobraźni, y, ponieważ sam stworzyłem logo i sam wymyśliłem nazwę, y, są chronione patentem na, na terenie całej Unii Europejskiej i używanie ich bez mojego zezwolenia jest po prostu no, bardzo złe. <laughs> Czyli można za to mieć problemy. Summa summarum. Profil jest tylko i wyłącznie jeden, grupa jest tylko i wyłącznie jedna i chciałbym po prostu, żebyście to wiedzieli. Kurczę, ale ten film jest jałowy. O, wiem, co wam pokażę. Patrzcie, jaki ładny motylek. To jest Morpho peleides, który został wyhodowany u mnie. To jest samica. Przepiękna jest. Yy, tak, to taki, wiecie, no, żeby coś tam były jakieś motylki. I to tyle z mojej strony. Ja wracam do montażu filmu, który miał wyjść dzisiaj, ale wyjdzie jutro. Myślę, że będziecie zadowoleni. No i widzimy się właśnie podczas tego materiału albo w innych moich filmach. Hej!